Witam Was w ten niedzielny poranek. Chcieliście bike check, proszę bardzo, będzie bike check. Jest to Kross Moon 1.0 z 2021 rocznika. Rower był kupiony jako baza do przerobienia. Sam rower ze sklepu kosztował 8800 zł. Specyfikację możecie sobie oczywiście na stronie Krossa znaleźć. No ale tak pokrótce, no jest to klasa napędu SRAM NX, hamulce SRAM Level T, hydraulika. Jest tu 11-rzędowa kaseta. Rower jest oczywiście na kołach 29 cali. Opony są to WTB Vigilant 2,3 szerokość, które muszę oczywiście już zmienić, bo są zjechane. I teraz tak, myślę, że najbardziej Was chyba interesuje cała ta przeróbka, która wyniosła całą resztę ceny tego roweru. Bateria jest o stosunku 13S7P. Miała być zrobiona na ogniwach LG MJ1, jest na ogniwach, jak się okazało potem, LG MH1. Bateria ma pojemność ostateczną 22 Ah, starcza na około 100 km przy drugim stopniu wspomagania. Bo wyświetlacz mamy i sterownik z 5-stopniowym wspomaganiem. Odnośnie sterownika jest to KT Sinus 30 A. Silnik w tylnym kole jest o mocy 1500 W. Jest to MXUS, o ile dobrze pamiętam, XF40C o nawoju 10x6. VMAX tego roweru to jest 52 km na godzinę. To, co pewnie Was też bardzo interesuje, to jest ta cholerna stacyjka. Jak widzicie, jest tutaj kluczyk i w momencie, kiedy ja ten kluczyk mam teraz w ręku, rower jest całkowicie legalny, wspomaga tylko do 25 na godzinę. Manetka wtedy nie działa. No i to tyle. Rower jest do legalnego użytku. Wkładając kluczyk do stacyjki, przekręcając go, rower ma pełne osiągi. Uchwyt na telefon, co Was bardzo też interesuje, to jest Q-Mount Pro. Możecie go zamówić na stronie qmount.eu. Nie jest to żadna reklama, jest to po prostu polecajka z mojej strony. Ten uchwyt działa tak jak widzicie. Rozszerzamy go w ten sposób. Telefon kładziemy i to jest wszystko. On już nie wyleci z tego uchwytu. Zresztą mogliście to zauważyć też na innych moich filmach. Wyjmujemy go analogicznie w ten sam sposób, rozszerzając i to tyle. Cała magia uchwytu. Bardzo polecam, jeżeli szukacie czegoś mocnego, to no zresztą widzieliście, jak jeżdżę, no to wiecie, jak to mniej więcej wygląda. Stopka jest Gianta jakaś, jest, nie, stopka jest Cube'a Acid. Jest to Cube Model Acid. Jest zamontowana trochę na patencie, bo jest owinięta taśmą materiałową rama i poprzykręcane wszystko tak, żeby mniej więcej to stało, bo rower ostatecznie waży jakieś 40 kg może? Nie wiem, nie ważyłem go.
Mamy tutaj też sztycę, co jest dla mnie, <laughs> zresztą już mnie tutaj troszeczkę tyrali za tą sztycę, że ja nie wiem, do czego ona służy. Oczywiście wiem, bo to jest rower enduro i wiem, że do bardziej technicznych zjazdów siodełko dajemy sobie w dół i wtedy zapierdalamy w dół tak samo. I no jest to po prostu dla mnie też jakiś komfort po prostu, żeby zmieniać tą pozycję, kiedy jest mi po prostu niewygodnie i mnie plecy zaczynają boleć, więc nie muszę tutaj teraz po prostu się schylać i zaciskać, odciskać sztycy, żeby ją regulować, podwyższać i tak dalej, tylko mogę sobie robić to podczas jazdy, nie? Oświetlenie jest Solar Storma, jest to Solar Storm X2, trzystopniowe oświetlenie. Jest zasilane z baterii centralnej, czyli w sensie nie ma po prostu własnego akumulatora, wszystko idzie z prądu z roweru. Tutaj mam, <laughs> każdy się pytał, co to jest za czerwony guzik. No, klikamy sobie i po prostu już mamy zasilanie w światełkach włączone, nie? Już tutaj nam świecą światełka, nie? No i po prostu na takiej zasadzie to działa. Tylna lampka po prostu sobie świeci, bo świeci. Ona ma tam dość pojemne kondensatory, bo dosyć długo świeci jednak po wyłączeniu tego zasilania. Bardzo długo, co mnie też dziwi. I też dużo osób pytało odnośnie mocowania tylnego koła z racji tej, że w tej ramie jest sztywna oś. I szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, jak to koło się tutaj znalazło, bo no jest to normalna oś gwintowana w silnikach, nie? Więc nie powiem wam dokładnie, ale bardzo bym nie chciał po prostu złapać kapcia i tak dalej. Nie wiem, i tak, i tak będę musiał zdjąć to koło w jakiś sposób, bo muszę wymienić w końcu te cholerne opony. Błotniki, jest to Zefal, przód i tył. Jaki model, nie mam pojęcia dokładnie. Postaram się to znaleźć i wrzucić do filmu, ale nie obiecuję. Poza tym całą specyfikację roweru możecie sobie znaleźć u mnie w opisie na kanale na YouTubie. No i pedały, wiadomo, no, takie rowery są sprzedawane bez pedałów. I tutaj są zamontowane po prostu zwykłe platformy, to jest Veligo chyba, albo VP, nie wiem, coś takiego, ale w każdym razie platformy i trzymają fajnie, fajnie buta, nogę i tak dalej. <clears throat> Więc można sobie tutaj też, tak jak widzieliście, też zjeżdżam po schodach i tak dalej, no nogi mi nigdzie nie uciekają z tego roweru. Zawieszenie jest na full powietrzu, czyli w sensie tył i przód po prostu twardość reguluje sobie, dobijając pompką powietrza do nich. Przód i tył ma jedynie też jeszcze regulację, ma regulację tłumienia odbicia, nie?
No i w sumie to tyle odnośnie zawieszenia. Jedynie co bym mógł powiedzieć, to o przodzie, że przód to jest jebane gówno, bo złapał już mi luzy albo już miał luzy te fabrycznie, ale powiększają się i będę na pewno to zmieniał. Wyświetlacz jest to KT-LCD3. Nic takiego nadzwyczajnego, jest to najprostszy chyba standardowy wyświetlacz, jaki w ogóle istnieje. Dzwonek Gianta za 15 zł czy tam 25. Jeżeli chodzi jeszcze o konstrukcję samego roweru, tutaj na samej górze jest cała elektryka zamknięta razem ze sterownikiem. Tutaj na dole mam baterię, cały pakiet. W sensie otwieram tą klapę, wyjmuję pakiet, zabieram do domu i go ładuję. Całość instalacji jest na 48 V. Nic nadzwyczajnego tutaj, nie ma żadnych rewelacji, tak więc nie jest to jakiś mega nie wiadomo jaki zapierdalacz. Miało być to po prostu zwiększenie komfortu w pracy. No i tak też się stało. Jakiś cup holder w ogóle to jest zamówione z Allegro, jakaś chińszczyzna najprostsza. Mam jeszcze drugi, będę sprawdzał drugi. No generalnie ten daje radę, jakby nie było, tylko mocowanie jest troszeczkę dupowate, bo się nie trzyma tej kierownicy. Jak po prostu włożę cięższy napój, to ten cup holder zjeżdża, nie? Aha, no i jeszcze ładowanie telefonu z roweru. Mam tu po prostu, no jest to wyświetlacz z wyjściem USB, więc mam to podpięte tutaj w ten sposób, że jest po prostu sobie kabel i jest to tak byle jak pociągnięte. Muszę sobie kupić taki zwijany, jak jest w tych telefonach stacjonarnych, taki, wiecie, rozwijany, taki śmieszny. Myślę, że to by się najlepiej sprawdziło. No i po prostu, gdy zapłon jest włączony w rowerze, telefon się po prostu z tego ładuje. Nie jest to żaden quick charge i tak dalej, jest to zwykłe, najsłabsze ładowanie telefonu, ale no, jak po prostu jadę, no to telefon się ładuje. Zaraz pewnie mi napiszecie, że mam Samsunga, który <laughs> ma możliwość ładowania indukcyjnego i czemu nie kupię sobie uchwytu z ładowaniem indukcyjnym? A i kurwa wam teraz powiem, że mam to w planach, tylko po prostu cały czas zapominam go zamówić. Więc te uchwyty tutaj mają też wersję właśnie z ładowaniem indukcyjnym, jakby ktoś pytał. On w ogóle kosztuje około 130 zł już razem z wysyłką. To znaczy to jest ta właśnie prosta wersja bez ładowania indukcyjnego. Z ładowaniem indukcyjnym wyszłoby to chyba z 200 zł czy coś takiego. Więc tak jak mówiłem, uchwycik robimy sobie w ten sposób. Telefon wyjmujemy z kieszeni, ładujemy go tutaj i to jest wszystko. Rower na pierwszym stopniu wspomagania jedzie po prostu jak No, wspomaga tam około te 200 watów. Jest to, myślę, w zupełności wystarczające. Przy drugim stopniu wspomaganiu już idzie o te 100 watów do góry. I zazwyczaj na tym drugim stopniu wspomagania jeżdżę, bo jest to w zupełności wystarczające. Rower praktycznie wtedy już jedzie sam, bo ja po prostu, o, mogę sobie, wam pokażę teraz może w ten sposób, kręcę sobie powolutku nogami i rower jedzie sam. Zawieszenie się sprawdza tak, jak ma się sprawdzać, czyli po prostu wjeżdżam gdzie chcę i ja tego kompletnie nie czuję, nie? Na piątce ten rower nie ma jakiegoś zbytniego przyspieszenia, ale sprawdźmy sobie. Mam nadzieję, że nic mi tutaj nie wybiegnie. Dobra, ustawiłem sobie piątkę i zobaczymy, jak szybciutko on przyspieszy. Nie, on się jakoś nie zbiera mega dobrze, bo jest to po prostu taki inny nawój. Nie jest to nawój, który ma mieć przyspieszenie, on ma mieć prędkość, nie? Dobra, bo mnie tu zaraz ludzie zjedzą. Wyświetlacz ma też temperaturę powietrza, nie wiem, czy ona jest prawdziwa, czy nie. No i widzicie, 53 na godzinę. Rower sobie na spokojnie pojedzie, nie? No ale ja tego nie używam za często, używam to po prostu w sytuacjach, kiedy po prostu uważam, że mogę tego użyć, nie? Tak więc to tutaj było trochę nieodpowiedzialne, no ale no chciałem wam pokazać. Amortyzator ma też blokadę skoku, tutaj taki pierdolnik i no on teraz nie pracuje tak, jak powinien, nie? Zawieszenie ma skoku 160 na 160, w sensie przód i tył ma 160 mm ugięcia. Przód chyba raz mi się w ogóle udało dobić. No ale rower prowadzi się praktycznie sam, bo nie muszę, no jest mega stabilny, nie? Mega dobrze się go prowadzi. No i tak to wygląda, nie? Przejechałem na nim już, bo rower mam od maja, przejechałem na nim już 1843 km. No i póki co nic się nie dzieje.
Jak widzicie, hamulce też są dobre. W zupełności wystarczające. Pewnie jeszcze interesuje Was kwestia zabezpieczeń, bo widzicie, że rower zostawiam sobie tak o luzem przed blokiem i tak dalej. Ja mam swoje sposoby na zabezpieczenie i tak dalej. Niektórzy mogą się domyślać, niektórzy nie. Powiem Wam tyle. Nie ma skutecznego zabezpieczenia przed kradzieżą roweru. To zabezpieczenie ma jedynie spowolnić tą kradzież. Czyli tak jak w mojej sytuacji musi starczyć na tyle, żebym ja zdążył wrócić po prostu od klienta, nie? I wydaje mi się, że moje jest mega skuteczne, ale proszę bardzo, proszę Was, nie sprawdzajcie tego. <laughs> No. Naprawdę, jeżeli chodzi o zabezpieczenia roweru przy elektrycznym, to można naprawdę, naprawdę kombinować na potęgę. Widziałem różne fajne systemy. No ale ja mam swoje i no tak jak mówię, nie będę tego mówił, bo to byłby po prostu strzał w kolano i to tak samo gdybyście wy mi napisali, gdzie mieszkacie, jak zamykacie drzwi, gdzie trzymacie klucz, o ile w ogóle nie wiem, bo niektórzy to są tacy udani, że zostawiają pod wycieraczką, nie? I gdzie trzymacie hajsik, kurwa, i jakieś złoto. I gdzie macie pełne butelki, kurwa, z wódką. <laughs> Nie no, żartuję. No, dlatego po prostu nie mówię o tym, no bo po co mam komuś ułatwiać sprawę, nie? Gdyby już jakiś chętny się znalazł. Oczywiście. Na rowerku można też na kole pojeździć na spokojnie. No jest to jednak fajna zabawka, nie? Więc z mojej strony w sumie to tyle. Dzisiaj tak bez jeżdżenia, z zamówieniami. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie albo na Instagramie, albo w komentarzach. Postaram się na wszystkie odpowiedzieć. No i to tyle. I do następnego. Siemano.